Falowniki Yaskawa GA500. Przywracanie zapisanych parametrów do falownika. W poprzednim filmiku zaprezentowaliśmy, w jaki sposób zapisać parametry konfiguracyjne falownika w pamięci trwałej klawiatury. Teraz przyszedł czas na przeprowadzenie operacji odwrotnej, to jest przywrócenie zapisanych wcześniej parametrów z klawiatury do falownika. W tym celu, podobnie jak wcześniej, przechodzimy do parametru O301, lecz tym razem ustawiamy jego wartość na 0,2. Przechodzimy do parametru O301, ustawiamy jego wartość na 0,2 i zatwierdzamy, klikając Enter. Widzimy aktualnie parametry konfiguracyjne były kopiowane z pamięci klawiatury do konfiguracji falownika. Dziękuję.